Dzień dobry Państwu. Nazywam się Marian Olpinski, jestem doktorem medycyny, pediatrą, który pracuje na przedmieściach Chicago i chcę dzisiaj Państwu powiedzieć, jak szerzy się wirus SARS-CoV-2 w immunologicznie naiwnej populacji. Wirus, który wywołuje obecną pandemię i chorobę nazwaną COVID-19. Otóż koronawirusy należą do czterech dużych podgrup: alfa, beta, gamma, delta. Ogromna z nich większość zaraża tylko zwierzęta, szczególnie wrażliwe są nietoperze, ale z tych zwierząt te wirusy od czasu do czasu mogą przeskakiwać na ludzi. I w latach 60., dokładnie w 1967 roku, odkryto pierwszego takiego koronawirusa, który mógł atakować ludzi i należał on do takiej właśnie grupy tak zwanych łagodnych koronawirusów. Teraz znamy ich cztery, dwa należą do grupy alfa i dwa do grupy beta i wywołują one te tak zwane zwykłe przeziębienia. Większość z nas może myśli, że przeziębienia są wywołane zimnem. Nie, przeziębienia wywoływane są przez najróżniejsze wirusy, a 1/3 z nich właśnie przez tak zwane łagodne koronawirusy. Znamy jeszcze w tej chwili, łącznie z tym ostatnim, trzy inne ludzkie koronawirusy. Dwa pierwsze to był SARS-CoV, teraz nazywany CoV-1, który w 2003 roku był odkryty, czy wywołał taką chorobę, którą nazwano SARS, po polsku zespół ciężkiej ostrej niewydolności oddechowej, na którą to chorobę zmarło około 800 osób, a zachorowało około 8000, a potem została ona opanowana. W 2013 roku pojawiła się choroba MERS, czyli bliskowschodni zespół ostrej niewydolności oddechowej i okazało się, że był on wywoływany przez wirusa, którego nazwano MERS-CoV, który z nietoperzy przez jeszcze jedno pośrednie zwierzę przeskoczył na wielbłądy, a z wielbłądów przeskakiwał na ludzi. Zaraził on około 2,5 tysiąca osób, z czego około 35% zmarło. No i od końca 2019 roku znamy w tej chwili już nazwanego wirusa SARS-CoV-2, który wywołuje chorobę koronawirusową z 2019 roku, z angielska znaną jako COVID-19 albo COVID-19.
Co to znaczy, że układ obronny naszych organizmów jest immunologicznie naiwny? Otóż immunologicznie naiwny jest taki układ obronny, który nigdy nie zetknął się jeszcze wcześniej ze specyficznym, obcym dla niego antygenem lub antygenami. W naszym przypadku takie antygeny na swojej powierzchni prezentuje właśnie wirus SARS-CoV-2 i nikt na Ziemi wcześniej, przed tym, kiedy ten wirus przeskoczył z nietoperza prawdopodobnie na takie zwierzę, które się nazywa pangolin i z niego na człowieka. Tutaj pokazuję, jak wygląda taki właśnie wirus. Wirus, który ma w środku informację genetyczną pod postacią kwasu rybonukleinowego, RNA, a na zewnątrz najróżniejsze białka, które właśnie stanowią antygeny. Antygeny, których ludzki układ immunologiczny nigdy wcześniej nie znał. I są one różne, te antygeny, tak zwane białko S to żółte, tak zwana hemaglutynina E, esteraza hemaglutyninowa to niebieskie białko i również to takie ciemne, czarne nukleoproteina, czyli białko nukleotydowe, które właśnie są dla naszego ludzkiego organizmu nieznane. I po zachorowaniu, po dostaniu się tego wirusa do naszego organizmu, nasz organizm zachorowuje i w czasie tej choroby zaczyna wytwarzać też białka takie, które tutaj są narysowane, takie jedno białko, które nazywamy przeciwciałem. Tutaj akurat przeciwko białku S, ale może wytwarzać przeciwciała przeciwko wszystkim tym antygenom i w końcu w ogromnej większości przypadków tą walkę wygrywa i osoba zdrowieje. Tak niestety nie jest zawsze. A co to znaczy, że układ obronny jest immunologicznie kompetentny? Oznacza to, i to jest coś przeciwnego do tej naiwności układu immunologicznego, że on już wcześniej zetknął się z antygenami, cząstkami wirusów czy bakterii i ma przeciw nim przeciwciała, a również komórki pamięci immunologicznej, które jeżeli ten wirus chce nas ponownie zaatakować, to wtedy Nie dochodzi do zakażenia, dlatego że organizm natychmiast wysyła te przeciwciała i te komórki obronne i nie dopuszcza do kolejnego zachorowania. Do takiej kompetencji może dojść poprzez zachorowanie, czyli ekspozycję organizmu na samego wirusa czy bakterię, ale również dzięki zaszczepieniu się, bo szczepienie to po prostu ekspozycja organizmu na część antygenów wirusa czy bakterii, aby wywołała ona powstanie przeciwciał, ale nie spowodowała zachorowania. I na przykład ci, którzy przechorowali już odrę, ospę wietrzną, świnkę, różyczkę lub byli przeciw tym chorobom zaszczepieni, nie zachorują ponownie, bo w ich krwi już są przeciwciała przeciwko tym chorobom i są również tak zwane komórki pamięci, które nie dopuszczą do kolejnego zachorowania. Cała ludzka populacja, czyli na dzień dzisiejszy około 7,8 miliarda ludzi, jest w stosunku do wirusa SARS-CoV-2 wywołującego COVID-19 immunologicznie naiwna, ponieważ nigdy się z nim nie spotkała. Nigdy się z nim nie spotkała i każdy, który się z nim zetknie, musi zachorować. Wyjątek na dzień dzisiejszy, na godzinę, kiedy to pisałem, stanowi około 300 tysięcy ludzi, którzy już przechorowali tą chorobę i mieli szczęście, że z jej powodu nie umarli. Teraz musimy wiedzieć, że żeby ten wirus przestał się szerzyć, musi na niego zachorować, albo jeżeli pojawi się ta szczepionka, co nie będzie wcześniej niż za 1,5 roku i to będzie też bardzo dobrze, musi być na tą chorobę zaszczepionych lub zachorować 60 do 80% całej populacji ludzkiej, czyli około 4,7 do 6,3 miliarda ludzi musi to przechorować, bo dopiero wtedy powstanie taka grupa ludzi odpornych już na tego wirusa, czyli posiadających przeciwciała i komórki pamięci, że wirusowi będzie już trudno znaleźć następną wrażliwą, nieodporną osobę, żeby ją zarazić i przestanie on się szerzyć. Powstanie tak zwana odporność stadna. Ale na to musi przechorować według niektórych 60, ale coraz więcej ekspertów twierdzi, że to musi być prawdopodobnie około 80% całej populacji świata.
W populacji naiwnej immunologicznie liczba zachorowań na choroby, w tym przypadku to COVID-19, wzrasta w tak zwanym tempie wykładniczym, co oznacza, że liczba chorych podwaja się w określonym czasie. I czas podwajania się liczby chorych dla tego wirusa SARS-CoV-2 wywołującego COVID-19 to 3 do 5 dni, ale podkreślam przy założeniu, że żadne środki zapobiegawcze, zaradcze nie zostały podjęte. Czyli jeżeli nic byśmy nie robili i pozwolili temu wirusowi szerzyć się w naszej populacji, polskiej czy innej, to jeżeli dziś chorowałoby 1 milion ludzi, to za 3 do 5, ja tu powiedziałem, za 5 dni będzie ich 2 miliony, za 10 dni będzie ich 4 miliony, za 15 dni 8 milionów, za 20 16 milionów, a za 25, czyli za miesiąc trochę krócej, zachoruje, jeżeli to by było w Polsce, 32 miliony Polaków. Bez środków zapobiegawczych i przy braku leków, bo jeszcze ich nie ma, i szczepionki, jedyną szansą na zwolnienie tempa narastania epidemii i uratowanie dziesiątek, a może setek tysięcy istnień ludzkich jest tylko drastyczne wydłużanie czasu podwajania się liczby chorych. Najlepszy sposób to schowanie się przed wirusem. Dlaczego? Dlatego, że tłumaczy to przebieg tej choroby. Okazuje się, że ze znanych już przebiegów i przypadków 80 do 85% przypadków tej choroby przebiega w miarę łagodnie, to znaczy, że ludzie chorują, ale mają objawy od takich ciężkiej grypy do lżejszej grypy, a nawet 30 do 50% może przechodzić to całkowicie bezobjawowo, czyli oni mają wirusa, roznoszą go, rozsiewają, ale nie mają praktycznie żadnych objawów, może trochę ich gardło swędzi, mają może leciutki kaszel. Ci chorzy 80 do 85% nie wymagają szpitala. Niestety 10 do 15% zarażonych choruje ciężej lub nawet bardzo ciężko i wymaga szpitala, ale nie intensywnej terapii. Wymaga podania tlenu, antybiotyków w przypadku powikłań bakteryjnych, płynów dożylnych z powodu odwodnienia. 10 do 15%. 5% będzie wymagało intensywnej terapii, łóżka na intensywnej terapii, a 1% będzie wymagało wspomagania oddechu przez respirator.
Przeliczmy te procenty dla populacji Polski, czyli 38 milionów ludzi, jeszcze raz przy założeniu, że nie podejmujemy żadnych środków zaradczych. Pozwalamy temu wirusowi się szerzyć, jak on tam sobie chce, chodzimy do pracy, coś takiego jak do niedawna jeszcze robiła Szwecja, a trochę wcześniej Wielka Brytania. Powoli zaczynają już to zmieniać. Więc żeby wirus przestał się rozprzestrzeniać, jak już to wcześniej powiedziałem, musi przechorować go 60 do 80% polskiej populacji, czyli 22 do 30 milionów Polaków. Załóżmy ten bardziej optymistyczny scenariusz, czyli że zachorować musi 60% tylko, co jest 22,8 miliona. 80 do 85% z nich, czyli 18 do 19 milionów, przechoruje to bardzo łagodnie i nie będzie potrzebowało szpitala, a czasem nawet nie będą wiedzieć, że to przechorowali. 10 do 15%, czyli 22,3 do 3,4 miliona, będzie wymagało przyjęcia do szpitala bez intensywnej terapii, czyli 2 do 3 milionów powiedzmy. 5%, czyli trochę więcej niż milion, 1 140 000 będzie wymagało łóżka na intensywnej terapii, a 1%, czyli nawet 228 tysięcy Polaków wymagałoby respiratora bez żadnych działań zaradczych. W Polsce, która zajmuje w tym momencie trzecie miejsce w Unii Europejskiej w liczbie łóżek szpitalnych na 1000 mieszkańców, to są dane z 26 marca 2020 roku, jest w tej chwili 250 tysięcy łóżek szpitalnych. 250 tysięcy łóżek szpitalnych. Jeżeli chodzi o łóżka na intensywnej terapii i ilość respiratorów, to dane, które też są ostatnio, podawała Gazeta Wyborcza, to 10 tysięcy respiratorów, to można sprawdzić bardzo łatwo w internecie, i 4,5 tysiąca łóżek na intensywnej terapii. Respirator, łóżka na intensywnej terapii. Przypominam jeszcze raz, łóżek szpitalnych, jeżeli nic byśmy nie robili, ale na szczęście robimy coś, będzie potrzebowało co najmniej 2,2, 2,3 miliona, a mamy ich 250 tysięcy, czyli 10 razy mniej niż by ich potrzebowano.
1 140 000 będzie wymagało łóżka na intensywnej terapii, a jest tych łóżek 4,5 tysiąca, 1%, czyli 228 tysięcy. Jeszcze raz mówię, bez podjęcia środków zaradczych wymagałoby respiratora, a mamy ich w Polsce 10 tysięcy. Niechby byśmy ich mieli 20 tysięcy, jak w jakiś sposób ktoś nam je sprzeda, tylko nie można ich nigdzie już kupić. Dlatego teraz myślę, że wszyscy już rozumieją, dlaczego to, co robimy, czyli chowanie się przed tym wirusem i zwalnianie tego czasu podwajania się ilości przypadków jest strasznie ważne. Czyli to, co robimy w tej chwili, proszę Państwa, to tak zwane spłaszczanie krzywej epidemii, to jest jedyny sposób na jej zwolnienie. Co to znaczy? Tutaj na tej osi mamy liczbę przypadków, dziennych przypadków zachorowań na COVID-19, a tu jest czas od wykrycia pierwszego przypadku. Czyli w Polsce ten pierwszy przypadek pojawił się 4 marca tego roku i w tym momencie sięgnęła ta liczba już prawie 5 tysięcy, z tego co pamiętam. Może jeszcze niedokładnie, ale bardzo blisko. Czyli ta liczba wzrasta w miarę szybko, chociaż mam nadzieję, że zaczyna już powoli się troszeczkę zwalniać. Jeżeli byśmy nic nie robili i ta krzywa poszła w tą stronę jak tutaj, to przekroczylibyśmy bardzo szybko tą przerywaną, kropkowaną linię, którą tu pokazuję, która oznacza limit możliwości systemu opieki zdrowotnej, liczba łóżek, personelu, sprzętu. W takiej sytuacji bez żadnych środków zapobiegawczych, kontrolnych, ta liczba ludzi nie zmieściłaby się już tu w szpitalach i większość z nich musiałoby umrzeć. A może nie większość, ale ogromna liczba. Jeżeli będziemy robić to, co robimy, spłaszczać tą krzywą, jak to robimy, głównie chowamy się w domach, o reszcie za chwilę. Ta krzywa, jeżeli nam się ją uda tak sprowadzić, że tylko niewiele może przekroczy limity szpitala, to liczba osób, które z powodu tej choroby umrą, bo nie będą mogły być przyjęte do szpitala nie tylko do respiratora, ale nie będą mogły być przyjęte, bo potrzebowały tylko płynów dożylnych, antybiotyków dożylnych, potrzebowały tlenu, nie będą mogły być przyjęte, to też one umrą w domach albo w kolejce. Dlatego Spłaszczanie krzywej jest tak ważne, a robimy to poprzez fizyczne dystansowanie się, żeby utrudnić wirusowi przeskok na kolejne osoby i ich zarażenie. Nie róbmy społecznego dystansowania, jak to do niedawna się jeszcze nazywało. Kontaktujmy się poprzez Facebooka, poprzez WhatsApp, poprzez telefony, poprzez inne środki komunikacji z innymi. Kontaktujmy się, podtrzymujmy się na duchu. Wychodźmy z domu tylko w wyjątkowej konieczności i jak najrzadziej. I tylko te osoby, bez których państwo nasze nie może funkcjonować. W miejscach publicznych, w pracy wszyscy muszą zakrywać twarz. Starajmy się nie zabierać tych masek, tych masek specjalistycznych, chirurgicznych i jeszcze tych lepszych N95. Zostawmy je dla personelu szpitalnego. Szyjmy te maski, wkładajmy tam filtry najróżniejsze. Dobrze działają filtry przeciwalergiczne nawet z odkurzaczy. Myjmy często ręce wodą z mydłem, a poza domem odkażajmy je środkami odkażającymi. Odkażajmy wszelkie powierzchnie, na których wirus mógł osiąść i ktoś dotykając gołą ręką, a potem dotykając twarzy, może się zarazić. Tylko takie postępowanie może nie dopuścić do takiego obciążenia szpitali chorymi, że będą one musiały selekcjonować chorych i decydować, komu udzielić pomocy, a komu nie. Tylko tak możemy to zrobić. I wiem, że możemy to zrobić. Wspomóżmy naszą służbę zdrowia, wspomóżmy kierowców karetek, paramedyków, policję, wszystkich innych, którzy pracują, żebyśmy przez tą pandemię mogli przejść. Razem, solidarnie damy radę. Dziękuję Państwu serdecznie.